Minęła 18:30, Jarosław Lewandowski, witam Państwa i zapraszam na główne wydanie zbliżeń na początek tematy dnia. Wykładowcy dzielili się sposobami na zaniżanie zdawalności studentów.
Na Uniwersytecie Mikołaja Kopernika nie obowiązują żadne zasady mówiące o tym, jaki odsetek studentów powinien zdawać, a jaki nie.
Minister Edukacji i Nauki żąda wyjaśnień. Liczba zakażeń będzie rosnąć.
W tej chwili na mutację brytyjską dostępne szczepionki są jak najbardziej skuteczne.
Dystans, dezynfekcja, maseczki bardzo ważne.
Bądźmy odpowiedzialni. Chrońmy siebie i najbliższych.
Nauka online.
To jest rocznik, który ma bardzo trudne warunki.
Matura próbna w szkole.
Jeśli chodzi o tematy, to trzeba znać lektury przede wszystkim.
Profesor Gdańskiego Uniwersytetu Medycznego i dwóch wykładowców Collegium Medicum w Bydgoszczy dzielili się sposobami na zaniżanie zdawalności studentów. Sprawa wyszła na jaw, bo jeden z mężczyzn po zakończonym wykładzie zapomniał wyłączyć platformę do zajęć online. Wszystkiemu przysłuchiwali się studenci, którzy nagrali rozmowę i potem wrzucili ją do sieci. Do sprawy odniósł się minister edukacji i nauki Przemysław Czarnek. Robienie sztucznych odsiewów tylko po to, by wyciągnąć od studentów pieniądze, to skandal, który będę wyjaśniał, podsumował minister. Pierwszy o temacie poinformował portal Interia.
Collegium Medicum Uniwersytetu Mikołaja Kopernika w Bydgoszczy. To tu miał miejsce wykład online z anatomii dla studentów pierwszego roku studiów lekarskich. Po zakończonych zajęciach wykładowcy zapomnieli wyłączyć mikrofon, a studenci usłyszeli.
Rozmawialiśmy o tym, pan profesor mówił, że to zdawalność jest zdecydowanie za wysoka w formie zdalnej i że coś z tym musimy zrobić.
No, no tak, i dlatego
Studenci nagrali rozmowę, a następnie opublikowali nagranie w sieci. Jak się okazało, wykładowcy wymieniali się m.in. spostrzeżeniami co do sposobów na zmniejszenie zdawalności egzaminów.
A ja mam takich najlepszych studentów, których wybrałem i do nich i dla nich robię specjalny test.
Herbata chyba zdecydowanie.
I ja robię dla nich specjalny test, też stacjonarny. Taki, gdzie po 4 punkty mi piszą. Ci najlepsi.
U nas nie, żeby zrobić egzaminy końcowe stacjonarne, ale uczciwie powiem, że nie wiem, czy to jest w porządku w stosunku do studentów. Jeżeli oni mieli wszystkie zajęcia, niestety w sensie zaliczeń zdalnych, to jak my ich weźmiemy na żywo, to ja znowu będę wzywany do rektora na dywanik, ponieważ 40, może 40% zda.
Technik na zaniżanie zdawalności, jak się dowiedzieliśmy od jednego ze studentów, było więcej.
Poziom kolokwiów z anatomii na Bydgoskiej Uczelni Medycznej jest zawyżony do poziomów egzaminów specjalistycznych i nie ma kompletnie porównania do kolokwiów z tego samego przedmiotu na innych uczelniach medycznych w naszym kraju, których wykładowcy nawet z tego, co słyszałem, momentami mieli problemy z udzieleniem odpowiedzi na pytania, które my otrzymywaliśmy na kolokwium.
O zabranie stanowiska w tej sprawie poprosiliśmy rzecznika Uniwersytetu Mikołaja Kopernika.
Chcę podkreślić, że na Uniwersytecie Mikołaja Kopernika nie obowiązują żadne zasady mówiące o tym, jaki odsetek studentów powinien zdawać, a jaki nie. Są regulaminy dydaktyczne, które określają kryteria oceny egzaminów i takim kryterium może być tylko i wyłącznie merytoryczna odpowiedź studenta.
Rzecznik zapowiedział, że sprawa będzie wyjaśniana. Wyjaśnień od rektorów uczelni z Torunia i Gdańska będzie żądał także minister edukacji i nauki Przemysław Czarnek. Wioleta Czarnomska, TVP3 Bydgoszcz.
Ponad 15 tysięcy nowych potwierdzonych zakażeń koronawirusem w kraju. To najwyższy wynik od końca listopada ubiegłego roku. W ciągu ostatniej doby zmarło 309 chorych, spośród których 248 osób miało choroby współistniejące. W Kujawsko-Pomorskim odnotowano 949 nowych zakażeń, zmarły 23 osoby. Specjaliści alarmują, w najbliższych dniach zakażeń może być jeszcze więcej.
Niemal 15 700 nowych zakażeń koronawirusem w kraju. Tak źle nie było od listopada ubiegłego roku. W ciągu ostatniego tygodnia obłożenie łóżek covidowych w szpitalach wzrosło o ponad 2000. Stąd konieczność uruchomienia w najbardziej zagrożonych regionach 9 szpitali tymczasowych. Na razie nie zapadły decyzje dotyczące ewentualnego przywrócenia obostrzeń. Najwięcej zakażeń na 100 tysięcy mieszkańców wciąż odnotowuje się w województwie warmińsko-mazurskim.
Województwo pomorskie przekroczyło barierę 40 przypadków na 100 tysięcy. Pozostałe województwa, w których też jest niepokojąca sytuacja, czyli mazowieckie, kujawsko-pomorskie, o ile pamiętam lubuskie również, są powyżej tego pułapu 30.
Specjaliści są zgodni. Najskuteczniejszą formą walki z pandemią jest szczepienie. Jeszcze w tym kwartale ma ruszyć testowa produkcja szczepionki firmy Novavax, która ma być produkowana w Polsce. Umowę z firmą podpisała polska spółka Mabion. Spółka zawarła też porozumienie z Polskim Funduszem Rozwoju w sprawie inwestycji do 40 milionów złotych na zwiększenie mocy produkcyjnych. Do środy potrwa kolejna tura rejestracji na szczepienia nauczycieli. Decyzją rządu preparat firmy AstraZeneca mogą otrzymać pedagodzy do 69 roku życia. Według lekarzy dostępne szczepionki chronią także przed zmutowanymi wariantami koronawirusa.
W tej chwili na mutację brytyjską dostępne szczepionki są jak najbardziej skuteczne. Chronią one przed ciężkim przebiegiem COVID-19 i przed śmiertelnością z powodu choroby.
Pierwszą dawkę szczepionki otrzymało ponad 2 250 000 Polaków, obie dawki ponad 1 214 000. By osiągnąć odporność populacyjną, zaszczepić powinno się około 70% społeczeństwa.
My odporność populacyjną jakby składamy z dwóch części, z zaszczepionych i z ozdrowieńców. Ozdrowieńcy są ważnym elementem przerywania transmisji wirusa, natomiast my nigdy nie jesteśmy pewni, kto jak zareagował na wirusa.
Dlatego należy pamiętać, że przechorowanie COVID-19 nie zawsze oznacza długotrwałą odporność na koronawirusa.
Przeciwciała u ozdrowieńców po pewnym czasie zanikają. Nie wiemy jeszcze dokładnie, jak długo się utrzymują, ale jest to tak, że na razie przyjmujemy, że około 3 miesięcy przeciwciała stanowią ochronę, co nie zwalnia ze stosowania zasad.
A to przede wszystkim utrzymanie dystansu społecznego, częsta dezynfekcja rąk i zasłanianie ust i nosa za pomocą maseczki. Monika Komisarek, TVP3 Bydgoszcz.
Uczniowie poczuli przedsmak egzaminu dojrzałości. Dzisiaj rozpoczęły się próbne matury. Na początek język polski.
To jedna z sal, w której w godzinach porannych maturzyści mierzyli się z próbnym egzaminem dojrzałości z języka polskiego. Uczniowie pierwszego liceum ogólnokształcącego w Toruniu nie mieli większych problemów z przygotowanymi dla nich zadaniami.
Jeśli chodzi o tematy, to trzeba znać lektury przede wszystkim. Trzeba znać te lektury z gwiazdką i trzeba znać je bardzo dobrze.
Adam Mickiewicz, tam Pan Tadeusz, no to tam w małym palcu w sumie, nie? To jest takie no, taki w sumie trzeba to znać.
Jak twierdzą nauczyciele, próbne matury są potrzebne. Sprawdzają obecną wiedzę maturzystów i wskazują, nad czym uczniowie muszą jeszcze popracować. Zwłaszcza, że to był wyjątkowy rok nauki. Rok nauki online w dobie pandemii.
To jest rocznik, który ma bardzo trudne warunki, bo praktycznie niemal rok spędził na pracy zdalnej. Jeden rok z trzech, więc to jest ogromne też wyzwanie. W szkole co roku odbywały się minimum dwie takie ogólne próbne dla uczniów. Zazwyczaj potem jeszcze nauczyciele robili swoje indywidualne.
Tegoroczną nowością na maturze próbnej z języka polskiego była większa liczba propozycji wypracowań. W tym roku były to nie dwa, a trzy teksty.
To jest ukłon w kierunku tych maturzystów, którzy i tych nauczycieli, którzy zgłaszali nam, że być może jedno wypracowanie, jedna lektura to zbyt mały wybór, biorąc pod uwagę to wszystko, co się w nauczaniu dzieje. Stąd była decyzja podjęta o zwiększeniu liczby tematów wypracowań do wyboru do 3.
W czasie stacjonarnych egzaminów próbnych obowiązuje reżim sanitarny, czyli maseczki, płyn dezynfekcyjny i odstępy. Epidemia spowodowała, że szkoły nie były zobowiązane do zorganizowania próbnej matury. W Polsce uczniowie liceów i techników przystąpili do matury w prawie co drugiej szkole. Kujawsko-Pomorskie plasuje się nieco ponad średnią krajową.
Obecnie 160 szkół, a więc Około 53% bierze udział w tej maturze próbnej, która jest przeprowadzana przez, czy przygotowywana przez Centralną Komisję Egzaminacyjną. To jest więcej niż średnia kraju.
Minister Edukacji i Nauki uspokaja, że terminy matur mimo pandemii nie są obecnie zagrożone.
Nie ma dziś żadnych przesłanek do tego, żeby w jakikolwiek sposób przewidywać inny termin egzaminu maturalnego i egzaminu ósmoklasisty, aniżeli zaplanowane terminy majowe.
Według aktualnych informacji egzaminy maturalne rozpoczną się 4 maja i potrwają do 20 maja. W najbliższych dniach maturzyści zmierzą się m.in. z próbną matematyką i językiem angielskim. Matury próbne zakończą się 16 marca.
To jest główne wydanie zbliżeń. Zobaczmy, co jeszcze dzisiaj w naszym programie. Budzi kontrowersje, będzie kontrola. NIK bada stan płyt na Starym Rynku. Nieużywane od wielu lat rowery dostaną drugie życie. Minął rok od remontu Starego Rynku w Bydgoszczy, ale są zastrzeżenia do stanu płyty. Budowę inwestycji sprawdza Najwyższa Izba Kontroli.
15 milionów złotych, 12 miesięcy ciężkich prac. Remont Starego Rynku w Bydgoszczy wzbudził wśród mieszkańców wiele emocji. Po roku serce Bydgoszczy znów znalazło się pod lupą. Kontrowersje wzbudza przeciekająca płyta Starego Rynku.
Tutaj dużo kontrowersji odnośnie tych całych płyt, nie? Że tutaj jakieś tam wychodziły pomiędzy tymi fugami jakieś tam też takie zanieczyszczenia.
No na pewno brzydko. Przeciekająca płyta nieładnie wygląda.
Płytę już raz czyszczono chemicznie po zakończeniu budowy. Zacieków nie można jednak pozbyć się do dziś. Od stycznia bieżącego roku Najwyższa Izba Kontroli sprawdza prawidłowość realizacji wybranych inwestycji budowlanych w województwie kujawsko-pomorskim. Z najnowszych informacji wynika, że pod lupą znalazła się również przebudowa płyty Starego Rynku.
Na tym etapie niestety nie mogę udzielać informacji. Kontrola jeszcze trwa, obowiązuje nas tajemnica kontrolerska. Niemniej mogę zdradzić, że czynności kontrolne są w zasadzie zakończone. Czekamy na ostatnie wyjaśnienia, także sam proces kontrolny powinien się niedługo zakończyć.
Na razie trwa sprawdzanie realizacji inwestycji, a sprawa bulwersuje radnych opozycji.
Projekt na pewno nie zakładał takich złych płyt. Prawdopodobnie te płyty zostały na etapie pomiędzy projektem a wykonaniem zamienione na gorsze. Płyta jest wadliwa, z jakiego powodu i na jakim etapie nastąpiła ta sprawa, że z płyt, które powinny być położone, został jakiś wprowadzony bubel, no to jest do zbadania.
Informację o kontroli przebudowy płyty Starego Miasta potwierdza Zarząd Dróg Miejskich i Komunikacji Publicznej w Bydgoszczy.
Wracamy teraz do tematu, o którym informowaliśmy jako pierwsi. Dodatki za pracę w uciążliwych warunkach dla nauczycieli szkół specjalnych nie były wypłacane pedagogom w czasie epidemii, ale jednocześnie, zdaniem niektórych nauczycieli, mieli je pobierać dyrektorzy placówek specjalnych. Sprawę rozstrzygnie sąd, do którego wpłynęły 24 pozwy o wypłatę zaległego dodatku dla nauczycieli. Kolejne pisma są przygotowywane.
Zajmują się edukacją dzieci niepełnosprawnych i w różnym stopniu upośledzonych. Kontakt pedagoga z uczniem szkoły specjalnej wymaga dodatkowych umiejętności i czasu ze strony nauczyciela. Pedagodzy z placówek specjalnych otrzymują stanowiący do 30% pensji dodatek za trudne i uciążliwe warunki pracy. Ale dodatek nie był wypłacany w czasie epidemii, gdy nauka odbywała się za pośrednictwem internetu.
Dostajemy wynagrodzenie pomniejszone o 30% dodatków. W moim przypadku, tak jak w przypadku wszystkich nauczycieli, to za ten okres od kwietnia do czerwca straciłam około 4,5 tysiąca złotych. Nadal za te lekcje zdalne, mimo że one odbywają się w czasie rzeczywistym na platformie Teams, nadal dodatków nie otrzymujemy.
Dodatek był jednak wypłacany dyrektorom placówek specjalnych, tak jak to miało miejsce w przypadku dyrektor Zespołu Szkół Specjalnych nr 30 w Bydgoszczy, twierdzi nauczycielka i jako dowód pokazuje dokumenty pokontrolne inspektora z Państwowej Inspekcji Pracy. Miasto odnosi się do sprawy w przesłanym oświadczeniu.
Decyzja o niewypłacaniu dodatków za okres pracy zdalnej została podjęta w oparciu o stanowisko prezentowane przez Ministerstwo Edukacji Narodowej. W informacji MEN za dni, w których nauczyciele będą świadczyli pracę zdalną, otrzymują wynagrodzenie bez zmian, z wyjątkiem dodatku za warunki pracy, który jest należny wyłącznie za godziny przepracowane w określonych warunkach pracy.
Nauczycieli wspiera radny Prawa i Sprawiedliwości, który podobnie jak kujawsko-pomorski kurator oświaty uważa, że interpretacja przepisów przez bydgoski ratusz jest błędna.
Nie ma tam zapisu o bezpośredniej pracy, tam jest mowa o stałej pracy z dzieckiem. Stałą pracę z dzieckiem można również wykonywać poprzez tableta, poprzez maila. Jestem jak najbardziej za tym, aby dyrektorzy te dodatki również otrzymali, ale żeby otrzymali je również nauczyciele. Nie chodzi mi o to, aby jednym zabrać i drugim, tylko aby obie te grupy swoje dodatki utrzymały.
Radny PiS dowody publikuje m.in. na swoim blogu. W piśmie zastępcy prezydenta Bydgoszczy Iwony Waszkiewicz napisane jest, że w okresie od 25 października do 31 grudnia 2020 roku, gdy szkoły specjalne w zależności od decyzji dyrektora pracowały stacjonarnie lub zdalnie, dyrektorzy otrzymywali dodatki za warunki uciążliwe, częściowo wypłacone w styczniu 2021 roku.
W piśmie zaznaczone zostało również, że obecnie trwa analiza prawidłowości naliczania wyżej wymienionych dodatków za ostatni kwartał ubiegłego roku. Bydgoski ratusz nie komentuje sprawy pozwów, jakie pedagodzy składają do sądu pracy o wypłatę niesłusznie ich zdaniem niewypłaconych dodatków w czasie epidemii. Takich pozwów do tej pory złożonych zostało 24. W przygotowaniu są kolejne. Bydgoszcz, Edyta Starczewska.
Uznawany jest za pierwszego żołnierza wyklętego w Bydgoszczy. Dziś mija 76. rocznica zamordowania przez UB podporucznika Leszka Białego, który jest symbolem niezłomności, patriotyzmu i poświęcenia dla ojczyzny. Sprawcy jego brutalnej śmierci nie ponieśli żadnej odpowiedzialności. Dziś odbyły się uroczystości upamiętniające niezłomnego.
Leszek Biały organizował struktury konspiracyjne, przeprowadzał też akcje dywersyjne i sabotażowe. Walczył w szeregach AK, stając się później szefem łączności w okręgu Pomorze. Po wkroczeniu wojsk sowieckich do Bydgoszczy w 1945 roku Leszek Biały został aresztowany przez UB i poddany brutalnemu śledztwu. Został zamordowany, a jego ciało zakopano na podwórzu Urzędu Bezpieczeństwa w miejscu przeznaczonym na śmietnik. Na cmentarzu na Bielawach, gdzie znajduje się grób Leszka Białego, odbyły się symboliczne uroczystości upamiętniające bohatera.
Najważniejsze jest to, że walczył o wolną Polskę. Przywdziewając polski mundur, służył Polsce, nigdy nie pogodził się z tym, że po hitlerowskich Niemcach, okupantach Polski, okupanci inni sowieccy też zawłaszczyli, zawładnęli Polskę.
Co roku środowiska, które krzewią pamięć o Leszku Białym, gromadzą się przy jego grobie, by czcić pamięć o nim.
Bardzo ważna postać, jeśli chodzi tutaj o podziemie akowskie w Bydgoszczy.
Po zatrzymaniu przez UB słuch o Leszku Białym zaginął. Jego losy nie były znane nawet rodzicom, którzy dopiero po 12 latach dowiedzieli się, co stało się z ich synem. W 1957 roku ekshumowano jego szczątki, które pochowano na cmentarzu na Bielawach. Karolina Kania, TVP3 Bydgoszcz.
Nowoczesny sprzęt ratowniczy ułatwi pracę strażaków z Gruczna. Z budżetu obywatelskiego zakupiono rozpierak i nożyce, które przydadzą się przy wyciąganiu ofiar wypadków zakleszczonych w pojeździe. Do pełni szczęścia druhom brakuje wozu, który od 5 miesięcy jest w naprawie. Właściciele serwisu tłumaczą, że usunięcie usterki jest czasochłonne.
Kierowca zakliszczony w pojeździe. Trzeba jak najszybciej rozciąć auto i przystąpić do reanimacji. To na szczęście tylko ćwiczenia strażaków ochotników z Gruczna. Od niedawna mają do dyspozycji specjalistyczny sprzęt, który został zakupiony z budżetu obywatelskiego gminy Świecie.
Tym głównym determinantem jest czas tutaj w akcjach ratowniczych, gdzie liczy się każda sekunda ludzkiego życia. Ten sprzęt, myślę, mamy taką nadzieję, że spełni się Dużo lepiej niż ten tradycyjny.
O tym, jak bardzo przydaje się nowoczesny sprzęt, strażacy przekonali się we wrześniu podczas wypadku na drodze krajowej nr 5. Kierujący osobówką poniósł śmierć na miejscu. Podczas tej akcji zepsuł się zakupiony rok temu wóz ratowniczo-gaśniczy. Teraz mają do dyspozycji 23-letniego Stara.
Jeżeli chodzi o komfort, komfort wyjazdów, komfort samego ubierania aparatu, który mamy, że tak powiem, za plecami, no był dużo większy niż w Starze. Było dużo więcej miejsca, one były, że tak powiem, inaczej usytuowane i dużo lepiej i sprawniej się je po prostu zakładało.
Wóz od 5 miesięcy jest w naprawie.
Musieli ściągnąć dźwig, takie urządzenie do zdejmięcia kabiny, rozebrać, złożyć nowe uszczelki, to jednak może trwało długo. Troszeczkę za długo.
Pracownicy serwisu tłumaczą, że naprawy nie dało się przeprowadzić szybciej. Według informacji przekazanych strażakom wóz ma w piątek wrócić do jednostki. Gruczno, Błażej Karczmarczyk.
Nieużywane od wielu lat rowery dostaną drugie życie. Stowarzyszenie Rowerowe Świecie organizuje akcję zbiórki jednośladów. Rowery przejdą przegląd i zostaną naprawione, a następnie zostaną przekazane do Domu Dziecka w Bąkowie.
Niektóre są niemal jak nowe, inne wymagają naprawy. Łączy je to, że od dłuższego czasu nikt na nich nie jeździ. Teraz pozwolą spełnić dziecięce marzenia.
Skoro mi są już niepotrzebne, a można pomóc innym, dlaczegoż by nie? Dlatego stąd moja decyzja, żeby przekazać rowery. Jeżeli można pomagać, to zawsze z chęcią.
Serwisem i naprawą zajmuje się Jan Chudziński, właściciel sklepu, a jednocześnie członek Stowarzyszenia Rowerowe Świecie. Brakujące lub zniszczone części zakupi Starostwo Powiatowe w Świeciu.
Przyszła pani, rower prawie jak nowy, ale siodełka nie było. I ja mówię, co do naprawy, myślałem, że do naprawy przyprowadziła. A ona mówi, nie, to dla dzieci oddaję, ale niech mi pan siodełko sprzeda, bo ja nie mogę tak niekompletnego go oddać. Ja mówię, proszę panią, my to już sami zrobimy.
W ciągu zaledwie kilku dni do sklepu rowerowego w Świeciu darczyńcy przyprowadzili ponad 40 rowerów. Zainteresowanie akcją przerosło oczekiwania organizatorów.
Okazało się, że to jest trochę za dużo jak dla jednego domu dziecka, w związku z tym wchodzimy w porozumienie ze starostwem, aby wesprzeć inne dzieci, które są biednych rodzin. Mamy tutaj kontakt z tym naszym środowiskiem, które zajmuje się tymi rodzinami. Oni mają znaleźć takie rodziny, które warto by wesprzeć.
Organizatorów akcji nie przeraża ilość pracy przy naprawie rowerów i cały czas zachęcają, by przejrzeć swoje garaże. Już teraz planują wspólny rajd rowerowy z podopiecznymi Domu Dziecka w Bąkowie. Błażej Karczmarczyk, TVP3 Bydgoszcz.
Łódzcy naukowcy z Muzeum Archeologicznego i Etnograficznego odkryli osady budowniczych odpowiedzialnych za stworzenie tzw. grobowców kujawskich sprzed 5,5 tysiąca lat. Badania współfinansowane przez Ministerstwo Kultury, Dziedzictwa Narodowego i Sportu trwały 10 ostatnich lat. Teraz naukowcy podsumowali projekt.
Grobowce kujawskie w Wietrzychowicach, nazywane polskimi piramidami, są przedmiotem zainteresowań polskich badaczy od drugiej połowy XIX wieku. Ich historia sięga jednak o wiele dalej. Powstałe jeszcze przed piramidami egipskimi czy kamiennym kręgiem Stonehenge stanowiły miejsce pochówku ówczesnych elit. Do tej pory zagadką były jednak domy ludzi, którzy je budowali.
Przez te 10 lat udało nam się ustalić, że w otoczeniu grobowców kujawskich było w sumie 56 zbudowanych obiektów. Te obiekty były w bardzo gęstej sieci osadniczej.
Na terenie o powierzchni 160 m2 archeolodzy odkryli łącznie ponad 150 osad, niewielkich wsi. W każdej z nich schronienie miało znaleźć do 10 rodzin.
Byli to rolnicy. Wiemy, że uprawiali co najmniej dwa gatunki zbóż, pszenicę i jęczmień, hodowali bydło, owce, kozy, świnie. Także ta podstawowy sposób wyżywienia rolniczy pozwalał ich na długie mieszkanie w jednym miejscu.
Wciąż jednak kwestią otwartą pozostają miejsca, w których lokalna społeczność została pochowana. Ich zlokalizowanie to kolejny cel naukowców. Natalia Kurowska, TVP3 Bydgoszcz.
Czas teraz na zapowiedź informacji sportowych i spotkanie z Arturem Monackim.
Dobry wieczór. Jutro rozpoczynają się w Toruniu halowe Mistrzostwa Europy w lekkiej atletyce. Zawody potrwają do niedzieli. To główna impreza tegorocznego sezonu halowego. Biało-czerwoni będą walczyć o równie wielkie sukcesy jak 2 lata temu w Glasgow, gdy nasza reprezentacja wygrała klasyfikację medalową. Pierwotnie w kadrze znalazło się 45 sportowców. Wiemy już, że z powodu kontuzji nie wystartuje kulomiot Konrad Bukowiecki. Pozytywny wynik testu na koronawirusa miała sprinterka Ewa Swoboda. Ma przejść powtórne badanie, ale szanse na jej start niestety maleją. W reprezentacji jest 5 zawodników z klubów regionu. Mistrzostwa będą transmitowane na antenach TVP. A więcej o sporcie po wieczornym wydaniu zbliżeń zapraszam.
O pogodzie opowie teraz Państwu Magdalena Żakowska.
Witam serdecznie. Gdyby nie poranne mgły, które miejscami utrzymywały się nawet do godzin południowych, to od rana mielibyśmy kolejny powiew wiosny. Ten powiew zapewnia nam jeszcze dziś wyż nad Bałkanów. Na niebie dziś przeważał błękit, gdy tylko zaniknęły te mgły. No ale niestety w marcu to, co dobre, szybko się kończy. Już nad ranem dotrze front atmosferyczny, za którym popłynie chłodniejsze polarnomorskie powietrze i znów powiemy, że w marcu, jak w garcu, jutro dużo chmur i niestety opady deszczu, a pod koniec dnia nawet deszczu ze śniegiem. To chłodniejsze powietrze popłynie też w kolejnych dniach. No i pogoda trochę wyhamuje nam ten dalszy rozkwit wiosny. Szczegóły prognozy oczywiście już za chwilę. Zapraszam.
A teraz jeszcze zaproszenie na program Policzmy się dla Polski. Początek o 19:00. Tym razem będziemy zaglądać pod maskę branży motoryzacyjnej. Teraz to wszystkie informacje. Wieczorne wydanie Zbliżeń o 21:30. Do zobaczenia.